Cześć, witajcie w predykcjach do Hype M M A, czyli gali sztuk walki, która odbędzie się siedemnastego kwietnia. Dziś zajmiemy się siedmioma pojedynkami, które odbędą się w sobotę, ale najpierw przejdziemy do zasad, które będą obowiązywały na tej dokładnie gali. W odróżnieniu do Fame'u, w Hype'ie będzie tutaj trochę bardziej skomplikowanie, jeśli chodzi o uczestnictwo, ponieważ Hype ma formułę sezonową. Na jeden sezon składa się sześć gal, pięć eliminacyjnych i jedna finałowa. Czyli mamy dosyć, e, taki wzór, e, serialu, można powiedzieć kilka epizodów i finał, e, sezonu, e, na koniec. Na każdym z wydarzeń eliminacyjnych jest sześć walk plus super fight. Super fight to pozaturniejowa walka dwóch gwiazd Fame, czyli tej nadrzędnej federacji, e, a Hype jest taką drabiną, można powiedzieć, właśnie do Fame'u. Po każdej gali mamy sześciu zwycięzców, łącznie po pięciu wydarzeniach mamy trzydziestu zwycięzców i trzydziestu przegranych. Spośród zwycięzców widzowie, włodarze i zawodnicy Fame wybierają ośmiu najciekawszych zawodników, którzy najbardziej, e, skradli ich serca, najlepiej się pokazali, zrobili może jakieś dymy. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. E, jeśli chodzi o wagę głosów, e, widzowie będą głosować poprzez wypełnienie ankiety dostępnej na stronie Hype M M A T V. Włodarze będą prowadzili głosowanie w formie obrad, nat-, natomiast zawodnicy Fame wypełnią wewnętrzną ankietę. Procentowo to się przedstawia tak, że widzowie to aż połowa głosów, trzydzieści pięć procent włodarze i piętnaście procent to zawodnicy Fame'u. Ośmiu wybrańców zmierzy się w walkach finałowych. Na ostatniej gali sezonu odbędą się cztery półfinały w dwóch kategoriach wagowych, a następnie dwa finały. Dwóch zawodników zakończy sezon Hype z kontraktem na pięć walk w Fame M M A. Spośród przegranych zostanie wybranych dwóch lucky loserów, którzy zaskarbili sobie sympatię widzów, włodarzy i zawodników Fame. Zawalczą oni o kontrakt na jedną walkę Fame M M A. Dzika karta to natychmiastowy immunitet dla wod-, zawodnika, rozporządza nią przywódca Watahy Sylwester Wardęga. Może ją przyznać w dowolnym etapie trwania sezonu dowolnemu zawodnikowi, wygranemu bądź przegranemu. Taką kartę można przyznać raz na sezon. Także jest to na pewno ciekawa, ciekawa, e, tutaj rola Wardęgi. Może sobie wybrać swojego jednego ulubieńca i czy to, je, czy to będzie wygrany, czy przegrany, przechodzi on dalej i będzie miał szansę pokazać się w fejmie. No i co? I w tym momencie możemy przechodzić już chyba do, e, karty walk i zaczynamy od, e, mocnego starcia Norbert One Norbi Krasnodębski versus Oskar Blecki Lesiak. Jeśli chodzi o Bleckiego, to trenuje on, e, do pojedynku pod okiem profesjonalnego zawodnika M M A Adriana Gralaka. Jest to zawodnik z bilansem dwa zero zero. Na razie niepokonany na scenie sztuk walki. W wywiadach Oskar nadmieniał, iż treningi u tego fightera nie należą do najłatwiejszych. Adrian jest wymagający i pracuje nad jak najlepszym przygotowaniu do walki swojego podopiecznego. Blecki to najmłodszy zawodnik Hype, osiemnaście lat. Jego przeciwnik One Norbi posiada na karku tych wiosen już dwadzieścia sześć, czyli aż o osiem więcej. Blecki uczęszcza także na treningi do W C A, gdzie pod okiem Anzora Ażijewa, znanego z treningów z Kasprem Błońskim, szlifuje swoje początki w M M A. Natomiast One Norbiego do walki przygotowuje zawodnik M M A z rekordem trzy jeden zero Bartosz Pasik. Moim zdaniem lepiej do tej walki zostanie przygotowany Blecki i to on zwycięży w tym pojedynku. Możliwe, iż będzie po prostu zwinniejszy od Norberta i lepiej przeżyje kondycyjnie całą walkę. Takie jest moje zdanie i myślę, że Blecki po przygotowaniach u Anzora pokaże siłę, pokaże wolę walki i to ten pojedynek będzie dla niego wygrany. Przechodząc już do kolejnego starcia. Jakub Kuba trenuje versus Christian Chrisu Bartocha. Tutaj raczej niespodzianki nie powinno być. Kuba trenuje, jak sama nazwa wskazuje, od lat dziewięciu na siłowni. Cały czas jest w formie, ponadto pracuje nad swoim stylem walki pod okiem trenera Tomasza Borowca, czyli jednego z najlepszych kickbokserów w swojej kategorii. Jakub pokazał się na konferencji z dobrej strony, nie reagował na, na zaczepki słowne przeciwnika, które też swoją drogą nie były jakoś wyszukane. Występowało tam sporo wulgaryzmów, nierzadko tych samych co drugie słowo. Chrisu trenował kilka lat judo, sam nie chwali się tym jakoś szerzej, lecz w wywiadzie dla M M A, bądź na bieżąco, wyjawił, iż jego treningi zakończyły się, kiedy miał lat czternaście, teraz ma lat dziewiętnaście, czyli ostatnie jego styczności, styczności ze sztukami walki odbyły się dobre pięć lat temu. Ponadto liznął M M A dwa lata temu, lecz był to krótki epizod, bo tylko pięciomiesięczny staż. Jest między nimi spora różnica, jeśli chodzi o motywację i widać to na pierwszy rzut oka. Kuba powiedział, że ciągle przysłowiowo, przysłowiowo trzyma michę, stosuje się do diety dosyć restrykcyjnie i boli go głowa, kiedy nie trenuje. Z drugiej strony mamy Chrisa, który powiedział, że jego pierwszym przystankiem po walce będzie McDonald's i sam nie ukrywa, że przez ostatnie dwa lata dosyć zapuścił się i nie był w treningu. Dlatego moim zdaniem w tej walce na spokojnie zwycięży Kuba Droździel. No cóż, Kuba trenuje, jak sama nazwa, nazwa wskazuje, jest ciągle w formie, jest jakby cały czas w treningu, natomiast Chrisu trochę tutaj bardziej próbuje robić show i trochę odwrócić uwagę od tego, że tutaj chodzi o walkę głównie, konferencja to jest taki przedrostek, a, a ta walka jest głównym show, więc co? Kuba trenuje, wygrywa, takie jest moje zdanie i możemy przejść do pojedynku następnego, w którym to ulubieniec publiczności, czyli Jakub Bary Barczyk zmierzy się z Damianem Kalbarem Kalbarczykiem.
Bary jest dużym faworytem widzów, ma bardzo oddany i zaangażowany w życie swojego ulubieńca fanbase, który charakteryzuje się hashtagiem Team Bary. Kuba jest znany z uczestnictwa w łódzkim życiu walecznym, można powiedzieć, sam o sobie mówi, e, prosty chłopak z bloków, ulicznik tak zwany, więc doświadczenie w nocnych podbojach na Piotrkowskiej może być ten fakt jego sporą zaletą przy tak małym stażu obu panów. Kalbar to tiktoker wywodzący się z branży fitness, trenuje w Gdańsku pod okiem Pawła Szymkowiaka. Moim zdaniem w tej batalii zwycięży Bary, który jednak przez swoje uliczne bójki może być większą odporność na ciosy, a też jego pięść może ważyć więcej. Kalbar w kontekście kondycyjnym może wyglądać lepiej, lecz to Kuba przechyli szalę zwycięstwa przez jego efektywną stójkę. No i cóż tu można więcej dodać? Bary jest kumplem Boxdela, Nitro, ogólnie bardzo taki przyjemny facet. Widać, że nikogo nie zgrywa, nikogo nie gra, jest po prostu sobą i się to jak najbardziej dobrze się go słucha, ogląda. Ma też doświadczenie właśnie na ulicach, w jakichś bójkach, więc na pewno ta szczęka, ta szczęka może dużo wytrzymać. Jeśli chodzi o Kalbara, no to tak jak już wcześniej mówiłem, może być to zaleta kondycyjna. Chłopak na pewno dużo uczęszczał na, na siłownię, jest ta forma, lecz myślę, że Bary tutaj formy nie potrzebuje i jednak to uderzenie będzie swoje, swoje brzemię nosić. I Bary w tym pojedynku mi się wydaje, że zwycięży. Czwarty pojedynek to Zakrzew, Mateusz Zakrzewski versus Albert Bercik Gambarian. Zakrzew wywodzi się z kalisteniki oraz treningów siłowych. Uczęszczał w przeszłości na zawody, więc jego w przypadku opanowanie stresu przed wyjściem na arenę może nie stanowić problemu. Trenuje u Wikingów w swoim rodzinnym mieście Białymstoku, tym samym klubie co zawodnik, do którego przejdziemy później, czyli Taksi Z R T. Sam o sobie mówi, iż potrafi stanąć na dwóch palcach, więc czy te gimnastyczne skillsy pomogą mu w gibkości podczas pojedynku, jest to jak najbardziej możliwe. Jako pewnik możemy wziąć fakt, iż Zakrzew jest wyższy od swojego przeciwnika, przez co będzie miał większy zasięg ramion. Ponadto Mateusz w dniu pierwszej konferencji był od swojego przeciwnika lżejszy o przeszło piętnaście kilogramów. Ciekawe, jaką masę wniosą w dniu ważenia, lecz nie można polemizować z rzeczą, iż Zakrzew na sto procent będzie od swojego przeciwnika lżejszy. No właśnie, jego oponent, czyli Bercik, postać komediowa znana z udziału w projektach Kuby Posta, z którym na ten moment już nie współpracuje. Oboje e, panów mają ze sobą takie dosyć średnie relacje i na pewno nie jest to przyjaźń tak jak w przeszłości.
Z jego wypowiedzi wynika, iż sam uczęszcza codziennie na treningi po, po trzy czy nawet cztery razy w ciągu doby, także jeśli jest to prawda, na pewno zasługuje to na szacunek, ale biorąc pod uwagę cały przekrój informacji o obu panach, Zakrzew zwycięży w tej batalii. Lepsze warunki fizyczne, ciągle w treningu. Bercik powtarzał, że od pięciu lat praktycznie to był zerowy wysiłek fizyczny. Jeśli mówimy o tym w kontekście ćwiczeń siłowych, kondycyjnych, no to tutaj Bercik będzie sporo odstawał. W trzy tygodnie, choćby nie wiadomo ile treningów dziennie robić, nie da się tego nadrobić i dogonić Mateusza, naszego Zakrzewa, w wydolności organizmów. Mateusz Zakrzew wygrywa w tym pojedynku i co tu można więcej powiedzieć? No na pewno szacunek dla Bercika za to, że będzie wychodził do tej walki, bo na pewno Zakrzew, mm, nie wiem, czy dużo zawodników z hype'u chciałyby z nim walczyć, na pewno będzie wymagającym przeciwnikiem, przeciwnikiem, który na pewno tych przygotowań krótkich, ale jednak nie odpuścił i na sto pięćdziesiąt procent walczył w każdym treningu na macie, więc moim zdaniem Zakrzew tu zwycięży, zwycięży, ale na pewno Bercik tutaj pokaże się z dobrej strony w tym właśnie pojedynku. No i co? Mamy pojedynek piąty, już wcześniej wspominany Patryk Taksi Z R T Malinowski versus Władysław Władek Zijajew. Taksi trenuje w tym samym klubie co wyżej wymieniony Zakrzew w białostockim Wikingu. Jest mega głośnym chłopakiem, na konferencji sporo zadymił, nie można mu zabrać na pewno jego żywiołowości oraz pewności siebie. Ostro wkręcił się w treningi, które weszły mu już w nawyk, czyli to na pewno na plus. Z drugiej strony jego przeciwnik Władek, który sparuje z Amadeuszem Ferrarim, czyli naczelnym fejmowskim zadymiarzem. Władek nadmieniał również, iż Roślik sporo mu pomógł, jeśli chodzi o mental, przed wyjściem do oktagonu. To na pewno zaprocentuje, lecz moim zdaniem Taksi wyjdzie z tego pojedynku zwycięsko i kolejny raz Białystok pokaże, jaka drzemie w nich siła. Widać było po wywiadach, wszelkich wypowiedziach, jak Patryk jest nabuzowany, zmotywowany i nie widzi scenariusza, w którym mógłby przegrać. Mój głos w tym starciu leci na Taksi Z R T. A przechodząc już do pojedynku numer sześć. Adam Adix Woźnicki versus Paweł Pavvllo Szwed. Adix to postać z uniwersum kamerzysty, ostatnio lekko kontrowersyjnego twórcy w internecie. Kolega hejtera, trenujący w klubie Fight Academy w Stargardzie. Jest dosyć skryty w swoich wypowiedziach, nie chce ujawniać swoich atutów, przyjął podobną strategię co jego kumpel Mariusz Słoński. Być może będzie ona kluczem do niespodzianki podczas walki. Jego przeciwnik Pavvllo znalazł zdjęcia Adama z treningów w przeszłości, które miałyby predysponować Adixa do sporego doświadczenia w sportach walki. Prawda jednak wyjdzie na jaw dopiero jutro. A skoro już poruszyłem temat Pawła, to ten facet posiada także spore pokłady zdrowej pewności siebie. Jest przekonany o swojej sile i nie obchodzi go staż przeciwnika. Planuje wlecieć w Adixa z ostrym toporem, jak to sam powiedział, także w tej walce może polać się krew. Obaj panowie zapowiadają czysto sportową, ale zaciekłą walkę.
Można tylko zacierać rączki na ten pojedynek, w którym moim zdaniem wygra Adam Woźnicki. Posiada doświadczenie, nie obawia się ciosów rywala, wychodzi na kompletnym luzie i to może być jego recepta na zwycięstwo w tym pojedynku. Została nam ostatnia walka wieczoru, Super Fight. To, na co wszyscy czekają, czyli pojedynek Marcina Rafoniksa Krasuckiego i Mariusza Hejtera Słońskiego. No cóż, zapewne ten pojedynek przyciągnie największą liczbę widzów przed odbiorniki. Rafon versus Hejter. Pojedynek dwóch zawodników z fejmu, którzy mieli się ze sobą zmierzyć właśnie na tej większej, bardziej rozpoznawalnej z gal. Lecz Marcin doznał kontuzji i trzeba było to starcie przełożyć. Rafonix zapowiada polepszenie swojego mentalu, poukładał sobie kilka rzeczy w głowie, które przeszkodziły mu w poprzednich przegranych walkach. Do pojedynku przygotowuje się pod okiem Artura Sowińskiego, popularnego Kornika, czyli zawodnika K S W z bilansem dwadzieścia jeden dwanaście zero. Jest to na pewno wzór zawodnika godny naśladowania. Miejmy nadzieję, że nauki Kornika nie pójdą w las i Rafon zaskoczy nas swoimi nowymi akcjami na macie. Z drugiej strony mamy niepozornego hejtera, którego ostatnia walka z Filipem Zabielskim na Fame dziewięć zdobyła sporą liczbę fanów przez swoją prostotę. Wyglądało to jak pojedynki z pierwszych gal Fame, w których zawodnicy nie byli jeszcze tak wytrenowani jak teraz i głównie widzieliśmy długą wymianę ciosów w stójce, którą kolokwialnie mówiąc można nazwać cepeliadą. Hejter zaskoczył wszystkich swoimi umiejętnościami parterowymi w walce z Olejnikiem, potem przyszedł ciężki sprawdzian z Mortalciem oraz wyżej wymienione starcie z Zabielskim. Według mnie bardziej zmotywowany w tej walce będzie Rafon i to on podniesie ręce w geście triumfu po werdykcie sędziów. Hejter na pewno nie da łatwo za wygraną, będzie próbował schodzić do swojego ulubionego parteru, lecz Marcin może być na to przygotowany i kontrolować zapędy młodego Słońskiego. W tym superfajcie stawiam na chudego byka. No i co? Moi drodzy, to było na tyle z tych predykcji. Omówiliśmy sobie całą kartę walk, zasady hype'u, czyli jak najbardziej mamy to wszystko już omówione, wszystko jest zrozumiałe, także ja Wam życzę miłego oglądania gali. Miejmy nadzieję, że nasze predykcje całej sportowej piątki, które dziś przedstawiłem dla Was solo, sprawdzą się. No i co? Słyszymy się w przyszłości, może przy e, prorokowaniu innych gal, e, być może Fame, być może inne tego typu gale. Ja za dziś już Wam dziękuję. Do usłyszenia w przyszłości. Cześć.